Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Ta wupa do zgarnięcia łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, że powodzonka. My znajdujemy się na casehug kropka com, link do strony oczywiście macie w opisie. <clears throat> I wbijając tutaj z kodem SOUL w tym miejscu, nie w tym, tylko w tym, klikając zastosuj dwie skrzyneczki na start i dwadzieścia procent bonusu do wpłaty, dostępne do trzydziestego stycznia. Później jest tylko dziesięć procent, czyli teraz wpłacając na przykład przykładowo stówkę, sto dwadzieścia złotych otrzymujecie i tak dalej, i tak dalej, więc fajny jest bonus, warto skorzystać, a z racji tego, że też robiąc tutaj wpłaty minimalne, nawet osiem złotych, e, do pięćdziesięciu macie szansę na te wszystkie skiny, one są warte tutaj ponad cztery i pół kafla, więc no mordeczki, życzę e, powodzonka, e, bo już niedługo muszą pójść, no bo już długo to stoi, no zobaczcie, no naprawdę już niektóre, zaraz będzie dwa miechy, więc no minimalna dyszka, macie szansę na Shadow Daggers, Daggersy, oczywiście czym więcej, większa szansa. E, jak ja bym mógł tak zrobić, żeby to już poszło, to bym tak zrobił, no to jest zależne, może być tak, że ja wstawię taką kosę, będzie dyszka, pierwsza osoba wpłaci nawet dyszkę, nie więcej i zgarnie, czym więcej oczywiście większa szansa, no ale to nie ode mnie zależy, to jest po prostu taki prezencik do wpłaty, że ktoś z was otrzyma. Na stronie oczywiście wbija się poziom, za każdy poziom mamy nagrody, darmowe skrzynki, ale już sobie otworzyłem, e, z każdym poziomem co dwadzieścia cztery godziny sobie z wami zostają. E, cashback w postaci oczywiście bonusu, tutaj odbieramy sobie skina i diamenty zbieramy podczas eventu, który jeszcze trwa, więc warto, myślę, sobie skorzystać. E, my mordki co? My mordki co? E, dzisiaj bitwa. Dzisiaj bitwa, klasycznie. E, stwórz bitwę, ale ja będę chciał stworzyć bitwę na Isamu skrzyneczkę. Isamu. I Isamu tutaj jedyneczkę w trybie Joker. dwieście skrzynek. Czekajcie, a jakbyśmy zrobili tak, że dwadzieścia pięć dali Isamu i dali tutaj Nitro. Isamu i Nitro. Nitro V jeden tyle, ale V dwa jest tańsza. I dajmy też dwadzieścia pięć. No i git. Czterech graczy, bitwa klasyczna. Lecimy. Isamu i Nitro w trybie Joker. Jedziemy. V dwa jest tańsza z tego względu, że pewnie tam najdroższy przedmiot jest tańszy, a e, tryb Joker robi nam, że wyrównuje nam procenty na wszystkie skiny mm, w danej skrzynce, czyli o, mamy tyle samo na to, na te shadowki, które są najdroższe w Isamu, jak na te skiny, więc taki sam jest procent, tam powiedzmy, nie wiem, cztery coś, pięć procent, zależy w zależności ile jest skinów, jest to wszystko dzielone na, na skiny i wtedy wychodzi nam ten procent.
<clears throat> na te dane przedmioty. O, jak shadowki przeleciałem, myślałem, że tutaj bot duck, w ogóle bot buła jeszcze tutaj sobie wjechał, więc no nieźle, no nieźle, skrzyneczka ISAMU, bot buła. E, jeszcze tutaj skrzyneczka Nitra. E, shadowki poleciały, no, poleciały, no. Gdybym zrobił underdoga na ten moment, mógłbym się cieszyć, bo underdog polega na tym, że jak mamy najmniej, to zgarniamy wszystko. E, lecz no cóż, nie zrobiłem tego underdoga, niestety. Mm. Kurwa, jeszcze fajnie tutaj trafia i fajnie teraz się wysuwa na prowadzenie, no my mamy dosyć naprawdę lipne. Jeszcze teraz buła trafia shadowki, no dobrze, wszyscy, ale tylko nie my. Okej, a jednak, a jednak. Em, no ale to i tak jeszcze na razie nam, chociaż chyba, że jeszcze jedne polecą. Okej, tutaj bardzo ładnie, ale fajnie też trafił to samo, a ma prowadzenie. Tak, to my byśmy mogli się na te prowadzenie... Nie no, wysunąć byśmy się nie wysunęli, ale byśmy byli naprawdę już na dobrej pozycji. E, wiadomo, to jeszcze nawet nie jest połowa bitwy, więc... Mm, szanse tutaj są jeszcze na wygranie oczywiście. Na razie mamy dalej najmniej, chociaż wiadomo, tu wystarczy jakiś jeden ciekawszy przedmiot i, i gdzieś tam się wysuniemy. Jak widzimy, już przegoniliśmy bułę, przed chwilą mieliśmy najmniej. Eee, no fajnie, tutaj już, już nie jest tak dużo. Było ponad stówkę miał przewagi, już my mamy, już ma coraz mniej, nie? I zobaczcie, wysuwamy się? No jeszcze nie, ale już jest, zobaczcie, trzy złote różnicy, więc teraz już się wysuniemy na prowadzenie. E, I ostatnia skrzyneczka e, ISAMU i wieża teraz Nitro. I nie wiem, tutaj co jest najdroższe w tej skrzyni? O, to są jeszcze nawet lepsze. I mamy na to taki sam procent, więc kuźwa, ale kuźwa, żeby poleciało, no i tak trafił w tym momencie, jak patrzałem. O cię, panie. Ty, to tam skrzyneczka, ale nie, no tak, tutaj cenowo ta skrzyneczka jest dużo droższa, właśnie, przecież co ja mówię, bo ja mówię, ty, to tam się lepiej opłaca, bo to kosztuje tyle, a był, myślałem, że tamta była droższa, w sensie, ta tańsza skrzynia Nitra była droższa, nie, a nie skrzynia ISAMU, więc no nieważne, w trybie, w trybie oczywiście Joker. Mm. Więc, więc tak, i znowu tutaj zaraz będziemy na ostatniej pozycji, niestety buła trafia tutaj jeszcze shadowki i tutaj no jesteśmy troszeczkę we dupie, że tak powiem. Teraz Duck tutaj, no oni lecą, oni lecą. Gdyby to był tryb underdog, no byłoby całkiem ciekawie. No nie, no tutaj już, już nie mamy szans raczej, no chyba że polecą nam trzy razy shadowki pod rząd, bo, bo no tak, jakby to był underdog na ten moment, byśmy mieli tutaj szansę, żeby to zgarnąć i jest naprawdę już ciekawie tutaj się zaczęło dziać, lecz no niby dobry drop, ale no niewystarczający i teraz, żeby tutaj się gdzieś przebić, to byśmy musieli, no te trzy, dwa minimum i jeszcze jakieś ciekawsze skiny, nie? Bo wtedy jakbyśmy trafili dwa, to mamy tysiąc sześćset, to jest trzy, to no nie, no trzy, minimum trzy shadowki byśmy musieli trafić. A, jest, będzie to będzie pewnie ciężkie. No tak, tutaj wyleciał, no niestety, no niestety, proszę państwa.
Już raczej kicha z tego, ostatnie rundy. Chociaż wiadomo, jeszcze, jeszcze te shadowki by mogły nam tutaj wylecieć, nie? Bo patrzcie, i lecą, nie? I, i patrzcie, i teraz jeszcze jedne. Jakby siadły, ej, też jest dobry skin. Teraz jeszcze jedne i mamy prowadzenie, więc no to jest naprawdę jeszcze, jeszcze do zrobienia. Y, Już tak się troszkę zacząłem cieszyć, bo no też underdog by mi teraz nie... Kuźwa, no i ostatnia, jeżeli teraz nam shadowki nie siądą, no to jest kicha. No i nie siadły, niestety. Było blisko, było blisko, oczywiście cashback jest, no ale było blisko naprawdę ciekawej, ciekawej wygranej tutaj w postaci skinów. Z mojej strony tyle, pamiętajcie, używając kodu SOUL przy każdej wpłacie, i to przy każdej, jeżeli wam się dokonaliście raz wpłaty i nie zgarnęliście żadnego skina, to przy następnej możecie zgarnąć. A wiadomo, to co wpłacicie jest wasze, możecie robić bitwy, otwierać skrzynki i tak dalej, więc życzę powodzenia, trwa jeszcze evencik, więc warto sobie diamenciki powymieniać, jeżeli zdobędziecie, a z mojej strony tyle, trzymajcie się, do zoba, elo.